Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Zarabianie bez Spiny i dzisiaj wam pokażę ciekawą stronę, aplikację, y, dzięki której możemy zarabiać tak naprawdę nic nie robiąc, mając po prostu y, włączony komputer i mając tą aplikację odpaloną w tle. Ale jeszcze zanim zaczniemy, to oczywiście zapraszam was do zostawienia subskrypcji na moim kanale, zapraszam was również na mojego Discorda, jak i Twitcha, które są podane w opisie. A teraz bez zbędnego przedłużania już zaczynajmy. Naszą y, dzisiejszą stroną będzie Honeygain. I na czym ona polega, zaraz wam wytłumaczę, ale zacznijmy od tego, że na stronie oczywiście musimy się zarejestrować. Link do rejestracji jest w opisie. Byłbym wdzięczny, jakbyście zarejestrowali się z mojego linku, ponieważ wspieracie tym rozwój kanału. Tutaj mamy Get Started, rejestrujemy się, wszystko mnie już przenosi tutaj na dashboarda, bo już mam oczywiście tu konto. I po zarejestrowaniu się tak to oto wygląda. I już wam tłumaczę, jak działa cała aplikacja. Pobieramy sobie apkę, która korzysta z naszego internetu w tle. Więc od razu dla osób, które mają internet ograniczony, typu nie wiem, to jakąś radiówkę sto giga czy coś, no to raczej nie kierowałbym tego poradnika, tego odcinka do tych osób, więc no raczej nie korzysta-, nie skorzystacie z tego, ponieważ no zużywa nasz transfer ta aplikacja. Nie jest to jakoś nie wiadomo ile gigabajtów, no ale jeżeli ktoś ma rzeczywiście ten ograniczony internet, no to y, może to nie być dla niego fajne, że po prostu będzie mu coś w tle zżerać y, gigabajty. Ale jak macie jakiś światłowód, czy jakiś nieograniczony internet, czy inne rzeczy, y, to jak najbardziej możecie z tego korzystać. Y, u mnie osobiście to tak wygląda, że posiadając światłowód, y, mając tą aplikację w tle odpaloną, nie czuję żadnej różnicy, ani jeden więcej pingu, ani tam, nie wiem, mniejsze pobieranie czy cokolwiek, nie ma żadnej różnicy totalnie, nie ma to żadnego impaktu na mój internet, a sobie tam pracuję w tle, jak tutaj widać po balansie, zbiera mi te punkty, można powiedzieć, tak? I tutaj aplikacje, jeżeli jesteście w takim razie chętni i tutaj chcecie wykorzystywać swój internet w tle, to sobie klikacie download na Windowsa, Androida, Maca, Linuxa. Jest ta apka, sobie ją pobieracie elegancko i jeżeli wam się pobierze, to odpalacie sobie ją. Musicie się na niej zalogować, na te same konto, które przed chwilą stworzyliście. I tak naprawdę tutaj to jest tyle. Aplikacja wam zaczyna działać. Pamiętajcie, żeby ją włączyć, przykładowo Control Shift Escape Manager zadań sobie odpalmy i tutaj, żeby ją włączyć, żeby się odpalała razem z naszym komputerem, żeby to od razu nam działało tutaj elegancko. W aplikacji tutaj nie ma za dużo. Mamy tutaj Gathering, pokazuje, ile nam właśnie zużyło i mamy Content Delivery. Nie jest to dla każdego dostępne, te Content Delivery generalnie bardzo boostuje te zarobki.
Kurde, nie, nie wiem jak to wytłumaczyć, jak to działa, ale jest to taka dodatkowa usługa po prostu, która no, będzie nam więcej zużywać tego e, internetu, ale bardzo nam boostuje, e, boostuje zarobki. E, nie jest to dla każdego dostępne, ponieważ to zależy od typu sieci, jaki macie i też generalnie od waszej lokalizacji, gdzie jest zapotrzebowanie na to. E, to jest takie tam pośrednie przesyłanie danych, co, coś w tym stylu to jest, e, nie, ale to mniejsza z tym, nie jest, nie jest to ważne jakby jak to działa, po prostu to boostuje wasze zarobki yy, i tyle. I zwię- zwiększa transfer, ale no boostuje też zarobki, więc coś, coś za coś. Yy, no i z aplikacji to jest tak naprawdę tyle, ona już sobie tutaj działa w tle i tutaj już yy, nic nie musimy w niej robić, tylko jest ważne to, żeby się włączała razem z komputerem. Ale co my mamy tu jeszcze w naszym yy, dashboardzie? Yy, mamy też tryb Jump Task. Yy, mamy wtedy dodatkowe jeszcze dziesięć procent zarobków, ale ten tryb opiera się na kryptowalutach. Więc też, jeżeli ktoś nie ma osiemnastu lat, albo po prostu nie zna się na kryptowalutach, no to nie, nie korzystajcie z tego. Ja może wam nagram odcinek o tym Jump Tasku, jak będzie, będzie potrzeba, to może go nagram. Nie korzystałem z tego, może sobie to włączę z ciekawości, potestuję jak to działa i ewentualnie wtedy nagram ten odcinek, jak tego całego Jump Taska ogarnąć, bo też jest to ciekawa platforma, gdzie też na niej możemy dodatkowo zarabiać. Zarobienie głupich rzeczy, typu, nie wiem, oglądanie jakiegoś filmu, yy, lajkowanie i tak dalej, takiej ma- małych drobnostek robienie, więc yy, możliwe, że też nagram o tym yy, odcinek. Yy, co my tu dalej mamy? Mamy yy, pota takiego, dzbanek, nie wiem jak to nazwać, słoik, gdzie jeżeli w dniu piętnaście megabajtów prześlemy, to możemy sobie go otworzyć i losowa ilość, yy, losowa ilość po prostu mm, coinów nam się doda do tej naszej wypłaty, do naszego salda. I na tym polega ten dzbanek. Tu niżej jak zjedziemy, to oczywiście mamy nasze statystyki, ile zużyło, ile z reflinków poszło, do reflinków zaraz oczywiście przejdziemy. Mamy nasze urządzenia, będę musiał tutaj wyblurować oczywiście adres I P, no teraz zauważyłem, <laughs> że to tutaj jest. Mamy nasze urządzenia aktywne i przechodzimy dalej teraz statystyki, no to przed chwilą wam pokazywałem tam niżej, ale tu one są dokładnie opisane po prostu. Transaction history, nasze wszystkie zyski, payouts, nasze wypłaty. Wypłaty jeszcze od razu mówię, wypłaty ze strony nie robiłem, zbieram, ale patrząc po ilości w internecie, ile jest rzeczy o tej stronie, to jestem wam w stanie zagwarantować, że ona wypłaca. Oczywiście jak wypłacę, to jak najszybciej wam wrzucę, wam wrzucę screena na mojego Discorda, ale zapewniam tutaj, że strona wypłaca. Następną fajną rzeczą tej strony są oczywiście reflinki.
I co tutaj się za nie dostaje? Dostajemy tak, dwadzieścia pięć procent z zarobków tej osoby. Oczywiście ta osoba nie traci tych dwudziestu pięciu procent zarobków, tylko my dostajemy za nią dodatkowo dwadzieścia pięć procent z jego zarobków. Yy, osoba, która się zarejestruje z naszego linku, dostaje trzy dolary na start, czyli wy przykładowo z mojego linku się zarejestrujecie, to yy, dostajecie trzy dolki na start. Yy, I jeżeli yy, osoba, która się zarejestrowała, zrobi jakąś wypłatę, yy, dostajecie tysiąc yy, coinów dodatkowe na konto. Yy, jeżeli chodzi o wypłatę, jest to wypłata od dwudziestu dolarów i z tego co pamiętam jest ona na PayPala. Co my tu jeszcze mamy? Mamy achievementy, achievementy, zarobienie różnych rzeczy, yy, dostajemy po prostu dodatkowe kredyty. Przykładowo yy, siedem razy ten dzbanek otworzyć i dostaniemy pięćdziesiąt kredytów dodatkowe. Yy, I czy coś, coś tutaj, coś tutaj jeszcze jest? Yy, można korzystać z kilku urządzeń yy, na telefonie, jak ktoś chce, to sobie może to odpalić. Ja nie korzystam na telefonie z tego, bo no nie ma tego na iOS-a po prostu, a na Androidzie nie, nie ten, nie mam Androida, więc korzystam tylko z Windowsa. Apka sobie działa w tle elegancko, sobie mi zbiera pieniążki, można powiedzieć. No nie jest to jakoś turbo szybko, yy, tak jak mówiłem, zależy to od waszej lokalizacji, od tego jaki macie internet, od tego czy możecie te content delivery włączyć i od tego ile macie reflinków. To wszystko składa się na to, ile będziecie yy, zarabiać yy, na tej apce. I wydaje mi się, że byłoby to chyba na tyle. Mam nadzieję, że to jakoś dobrze wytłumaczyłem, krótko, zwięźle na temat. Jeżeli macie oczywiście jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy, zapraszam na Discorda, na Twitcha, tam też mi możecie, możecie mi gdziekolwiek zadać pytanie. Jeżeli będę znał na nie odpowiedź, to oczywiście wam <laughs> odpowiem na nie, tak? I na koniec jeszcze raz zapraszam do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Myślę, że byłoby to wszystko. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!